Cześć, witam Was. Dzisiaj podsumowujemy sobie troszeczkę okres przygotowawczy do tych zawodów, które miały miejsce, ponieważ ostatni materiał, który nagrywałem, był nagrywany przed Mistrzostwami Polski Federacji N A C. Tam zdobyłem szóste miejsce, więc byłem w finale. Oczywiście forma była całkiem niezła, natomiast pewien jakiś tam drobny błąd popełniłem przy, przy końcówce, ale to zaraz o tym opowiem. Później w zasadzie niecałe dwa tygodnie, bo tutaj już bez jednego dnia, więc tydzień, półtora tygodnia później już wyjazd do Tallina, do Estonii na Mistrzostwa Europy Federacji W B B F. Tutaj zostałem zaproszony jednak do reprezentowania kraju. Mało nas pojechało, mało zawodników, ale udało się akurat troszeczkę tutaj zdominować zawody, ponieważ w tym roku poza tam dużą ilością Rosjan było też parę osób z innych krajów, ale akurat tutaj Polacy w tym roku zdominowali, ponieważ i w najlżejszej kategorii tam Polak wygrał i, i później chłopaki byli dwaj w, w, w kategorii bodajże Athletic i zajęli pierwsze i drugie miejsce, więc tutaj akurat troszeczkę zdominowaliśmy. Rosjanie byli troszeczkę gorzej. W zeszłym roku, jak byłem akurat na Słowacji na Mistrzostwach Świata W B B F, tam zdecydowanie Rosjanie zdominowali, pozdobywali głównie właśnie pierwsze miejsca. <clears throat> Natomiast tutaj na Mistrzostwach Europy, pomimo tego, że było nas czterech zawodników, trzech uplasowało się na pierwszym miejscu, jeden na drugim, więc tutaj wszystko, wszystko było ok. Ja akurat wygrałem kategorię tą jeszcze wyższą. Tam są nazwy tej kategorii, nie pamiętam dokładnie, to był chyba Extreme, czyli prawie, prawie tą najwyższą gabarytową, ponieważ tutaj w Federacji W B B F zawodnicy są przez sędziów na początku rozstawiani na scenie i dzieleni na grupy o podobnych gabarytach, czyli jest to typowo wzrokowo już ustawiane przez sędziów, nie ma limitów wagowych, wyciąga się wszystkich zawodników, porównuje się w różnych zestawieniach i najpierw porównuje się zawodników, dzieli się na grupy zawodników o podobnych gabarytach, czyli o podobnej proporcji masy mięśniowej do wzrostu, a potem jeżeli jeszcze ewentualnie są zawodnicy o podobnych gabarytach, ale dużo wyżsi oraz o podobnych gabarytach, ale dużo niżsi, jeszcze dodatkowo rozdziela się to na poszczególne kategorie, czyli robi się dwie kategorie zawodników o tych samych gabarytach, ale jedna, w jednej ustawia się zawodników zdecydowanie wyższych o tych samych gabarytach, w drugiej zawodników zdecydowanie niższych o tych samych gabarytach, przynajmniej po podziale, jaki sędziowie stosują, a byłem już parę razy na zawodach W B B F różnych, tak wnioskuję, że tak właśnie jest to dzielone i chyba rzeczywiście dokładnie tak jest.
No, więc tutaj akurat na Mistrzostwach Polski a, mocne odwodnienie, ponieważ tutaj kulturystyka klasyczna. E, troszeczkę zrobiłem błąd, ponieważ podzieliłem sobie ładowanie węglowodanów na dwa. Część po prostu węglowodanów załadowałem w piątek wieczorem, a część dopiero w sobotę w dzień zawodów, jako że nie mogłem w piątek wieczorem zbyt dużo ładować, ponieważ musiałem się na sobotę rano zmieścić na weryfikację na wagę <clears throat> z wagą siedemdziesięciu dziewięciu kilogramów, czy tam maksymalnie niecałych osiemdziesięciu, więc bałem się, żeby tej wagi nie przekroczyć, więc w przeddzień zawodów załadowałem niecałe trzysta pięćdziesiąt gram węglowodanów. Natomiast w dzień zawodów już się też bałem troszkę za dużo ładować, więc tutaj poszło dwieście kilkadziesiąt, więc łącznie poszło powiedzmy pięćset, ale zostało to podzielone na dwie porcje. Jedną w jeden dzień, drugą w drugi dzień, więc ani ta pierwsza, ani ta druga dobrze nie załadowały. Stąd też brak, brak nabicia takiego i, i, i wielkości tych mięśni, pomimo tego, że wielkości i ostrości. Natomiast separacja była, oczywiście tutaj podział, oddzielanie się poszczególnych grup mięśniowych, czy części na przykład na nogach było widać dobrze separację, natomiast nie było tej ostrości i tej wielkości. No trudno, no tak człowiek na błędach się uczy. Teraz już wiem, że należy, należy w moim przypadku ładować wszystko naraz, po prostu już przepościć, już przeczekać do tego dnia zawodów i już po weryfikacji porannej po prostu ładować, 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 jeszcze raz ładować. E, tak naprawdę ile wlezie. Ile wlezie tutaj mogę ładować. Natomiast tutaj w Estonii już nie miałem limitu wagowego, ale też zrobiłem dość mocne odwodnienie. Najpierw się mocno odwodniłem i w przeddzień zawodów zacząłem ładowanie, ale zacząłem już ładowanie, to było w dużej ilości, około prawie sześćset pięćdziesiąt gramów węglowodanów w przeddzień zawodów i około dwieście gramów jeszcze w dzień zawodów. Stopniowo sobie podładowywałem, więc tutaj elegancko zostałem nabity w piątek, w czwartek wieczorem, ponieważ zawody były w piątek. Te sześćset kilkadziesiąt gram węglowodanów w piątek w zupełności wystarczyły, żeby dobrze nabić. Później w sobotę podtrzymanie, tutaj troszeczkę węglowodanów mniej, zdecydowanie więcej tłuszczy, troszkę białek. Już, już włączyłem z powrotem troszeczkę białka, <clears throat> aby utrzymać cały czas efekt termogeniczny. Tutaj to też troszeczkę pomaga. Oczywiście, gdy się pije mało wody, nie wolno zbyt dużo białka spożywać, ponieważ ono się gorzej trawi, ale tutaj niedużej ilości białka z niedużymi ilościami, ilościami węglowodanów i, i tłuszczy. Mniej więcej tutaj tłuszczy i białka było porówno, czyli mniej więcej miałem tam na porcję, powiedzmy, posiłków sobie dawałem proporcję mniej więcej dwadzieścia gram węglowodanów, na które przypadało około dziesięć dwanaście gram białka i dziesięć dwanaście gram tłuszczy i takie mniejsze porcje sobie tutaj stosowałem w ten dzień. Wszystko wyszło dobrze. E, Rodzaj treningu, jaki stosowałem tutaj pomiędzy jednymi a drugimi zawodami i jeszcze przed zawodami, pomiędzy zawodami w Siedlcach a Mistrzostwami Polski N A C. Jak wiecie, wcześniej z poprzednich filmików mówiłem o systemie, który zastosowałem w celu przyspieszenia, przyspieszenia redukcji, przyspieszenia zużycia glikogenu, zwiększenia zużycia glikogenu, objętości treningów, czyli ten system bardzo dużej objętości, dużej częstotliwości treningów w tygodniu, ale w ogóle bez żadnych serii do upadku mięśniowego i serie wykonywane na osiem do dziesięciu powtórzeń na dużych ciężarach oraz na piętnaście, nawet więcej powtórzeń na małych ciężarach, przeplatane raz seria dużym, raz małym, raz dużym, raz małym ciężarem i tak dalej. Natomiast później, w późniejszej fazie, to już między zawodami Mistrzostwami Polski N A C a Mistrzostwami Europy W B B F stosowałem już troszeczkę inny system. Nadal utrzymując w miarę dużą objętość treningu, ale już wydłużyłem czas regeneracji, więc rozłożyłem sobie tutaj już normalnie te partie mięśniowe, tak jak z reguły ćwiczę, że partia powtarzała się raz na pięć dni. Natomiast tutaj już system jako taki tego treningu wyglądał w ten sposób, że przed każde ćwiczenie składało się z pięciu lub sześciu serii, ale pierwsze cztery lub trzy serie były seriami typowo angażującymi mięsień w celu zużycia glikogenu, czyli zużywający glikogen dziesięć, w okolicy dziesięciu powtórzeń, mniej więcej na osiemdziesiąt procent, także mięsień się jeszcze nie męczył, siedemdziesiąt pięć mniej więcej procent, osiemdziesiąt procent, także mięsień jeszcze się nie męczył, było dobre zużycie glikogenu, w miarę krótkie odstępy między tymi seriami, więc trening nie był zbyt długi. Natomiast później był troszkę po zakończeniu tych trzech, czterech serii na zużycie glikogenu troszeczkę dłuższy odpoczynek i następowały tego samego ćwiczenia dwie ostatnie serie, które już były prowadzone do upadku mięśniowego. Pierwsza z nich około ośmiu do dziesięciu ruchów do upadku dużym ciężarem oraz druga z nich między piętnaście a dwadzieścia ruchów też do upadku. I taki trening też tutaj w tym okresie między jednymi a drugimi zawodami przyniósł super rezultat, ponieważ nadal pracowałem na dość sporej objętości ze względu na tę serię na zużycie glikogenu, które zwiększyły objętość treningu, a nie męczyły mięśnia, nie, do, nie doprowadzały do uszkodzeń włókien mięśniowych, więc tylko czysto zużywały glikogen. Też ten trening był dość szybki, ponieważ tutaj te serie były wykonywane z bardzo małymi odstępami czasu. Ten zakres dziesięciu powtórzeń pozwalał na to, że mięsień się nie pompował też za bardzo, więc tutaj dziesięć powtórzeń to były dość szybkie ruchy, ale kontrolowane z jak najbardziej zachowaniem prawidłowej techniki. Dość szybkie, tak żeby mięsień i luźne, szybkie i luźne, energiczne, luźne ruchy z zachowaniem prawidłowej techniki, także mięsień zużywał glikogen Nie, nie zmęcząc się za bardzo, co właśnie pozwoliło na skrócenie odstępu. I później te serie właściwe, dwie serie właściwe, jedna na angażująca włókna mięśniowe szybko kurczliwe, druga angażująca wolno kurczliwe włókna mięśniowe. Ten trening myślę, że będę teraz jeszcze po zawodach na pewno przez dłuższy czas kontynuował, ponieważ jest on bardzo dobrym zestawieniem treningu dużej objętości, niezbyt męczącego dla mięśnia, nie, nie niszczącego, nie uszkadzającego i nie powodującego wydłużenia się czasu regeneracji mięśnia oraz połączeniem treningu właśnie, który daje mocny bodziec dla mięśnia w postaci tych dwóch końcowych serii na różnym zakresie powtórzeń, które bardzo dobrze angażują, tutaj uszkadzają włókna mięśniowe i w czasie regeneracji na pewno działa to na plus przy, przy, i będzie działało dobrze na plus przy budowaniu masy mięśniowej. Więc uważam, że ten system treningowy będę prowadził nadal po zakończeniu zawodów, tak aby zużywać dużo glikogenu, żeby móc troszkę więcej jeść, zdecydowanie więcej jeść, no, ponieważ tutaj kaloryczność i objętość treningu robi robotę jednak przy budowaniu też masy mięśniowej długotrwałym. Więc ten system na pewno będę kontynuował i polecam sobie sprawdzić. Sprawdźcie sobie, spróbujcie tak poćwiczyć. Bardzo fajnie to działa, bardzo, bardzo fajnie wchodzi i, i, i dobre rezultaty. Nie wiem, czy on jest przez kogoś w jakiś sposób nazwany, czy ktoś to gdzieś jakoś nazwał, czy opisał i tak dalej. Nie interesuję się tym. Sam to wymyśliłem, nie, nie, nie patrząc nigdzie w internecie. Możliwe, że gdzieś to istnieje, natomiast nie, nigdy się nie zetknąłem i przynajmniej, e, przynajmniej wynika to po prostu z mojego toku rozumowania na opracowanie tego planu. Co do siłowni, którą robię na zewnątrz, teraz mam troszkę wolnego czasu, natomiast za niecałe trzy tygodnie jadę na kolejne zawody. Nie będę natomiast zdradzał, co to są za zawody, dopiero dowiecie się po tych zawodach najprawdopodobniej od razu ze zdjęć, potem nagram film jakiś i powiem o tych zawodach. Natomiast koło dwudziestego, dwudziestego pod koniec czerwca wyjeżdżam na kolejne zawody i zdam relację po nich. Do tych zawodów będę się cały czas przygotowywał teraz już tak samo, tym systemem, o którym mówiłem. Mam czas, żeby troszeczkę podłubać w siłowni, jak jeżeli tam widzieliście jakieś zdjęcia wcześniej, hantelki, już wszystko jest praktycznie pokończone, lustra są częściowo już pomontowane, siłownia jest prawie skończona, więc mam jeszcze dzisiaj troszkę roboty tam, więc muszę kończyć nagrywać filmik i zabierać się do roboty, bo sama się za mnie nic, samo się za mnie nic nie zrobi. Nie mam tutaj szwadronu krasnoludków, które za mnie tam mogą majsterkować, spawać, ciąć, malować, szlifować i, i, i przykręcać śrubki, więc niestety muszę to zrobić sam.
Muszę się z Wami pożegnać. Miło było, czekajcie na następny filmik. Postaram się jeszcze przed tymi zawodami, o których mówiłem, coś nagrać, już nie związanego z przygotowaniami. Natomiast po zawodach wrzucę filmik odnośnie przygotowań do tych zawodów, odwodnienia, jakie tam było i podsumowujemy wszystkie trzy zawody, wszystkie trzy zawody tutaj, do których było robione odwodnienie, na czym polegało. Przedstawię Wam konkretny schemat odwodnienia, w moim przypadku, jak on wygląda i podam w miarę szczegółowo, tak aby każdy, kto by chciał sobie spróbować, mógł sprawdzić na sobie tą metodę. Pozdrawiam Was i do usłyszenia.